In their tongue is Dovahkiin, Dragon Ball.
Piękny, it's beautiful. O, o kurwa. Płynie mi do, do... Uciekaj, kurwa, stąd. Get out of here. Fuck. Man. Patrz jaki kurwa szwagier. Popatrz jaka Franca.
Witamy. Witamy.
Nazywacie się jak? Zespół?
Hulitki. To ja, Narcyz się nazywam, przepraszam i dziękuję, ja tych słów nie używam. Jestem piękny jak kwiatuszek, który wabi setki muszek. Niepotrzebne są podboje, aby wszystkie były moje. Woo! Woo! Idziemy!
Że macie talent? No ja też nie wiem. No.
Czyli?
Czyli nie macie. Maja?
Czyli dziękujemy za spotkanie i spotkamy się więcej.
Czesław?
Do widzenia, nie.
Maja?
Nie.
Dziewczyny, dwa razy nie, żeby było sprawiedliwie.
Dobra.
To było, to było trochę scary to, nie? Bo Nie?
To było scary. To było scary, a little bit.
Nie będę się poddawała i tyle. Wiem, że dobrze śpiewam i nikt mi nie będzie mówił, co ja mam robić.
A co robisz?
Palę i sram.
O. Przedstaw się.
Ewka.
Skąd?
Brodnica.
Dzięki. Pozdrów, e, powiedz, pozdrawiam ciebie, e, nie wiem, pozdrów kogoś.
Pozdrawiam rodziców.
Dzięki.
Wpierdzielił się.
Ty, Dona, jak pójdziesz...
Ty, co za idiota. Głupich nie sieją, co?
Świr.
Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino każdy zna. Wino, wino pomoże ci. Wina, wina nalej mi. Wino, wino, wypij do dna.
P C B zero siedem trzy. Przed wami członek A M W właśnie wchodzi Tak zwany karawan policyjny.
na radiowóz.
Zapukał, spojrzał, czy tam ktoś jest. W tym momencie przejrzał sobie, czy to jest C sześć dwadzieścia dziewięć. Spojrzał dokładnie na klamki. Mówi sobie, wejdę na ten wóz. Kamery dokładnie patrzą, co on odpierdala. No pojebany człowiek, no pojebany. Zatańczył J P. Bo on mówi, że jest z J P i teraz skoczy na ziemię. I spierdala.
O, po skrzyni! Dawaj wątrobę, kurwa! Dawaj wątrobę!
I uderzył w barierki ochronne chodnika.
O kurwa!